Siemanko, widzę, z tej strony Gabinios-shadow i dzisiaj nagrywamy, tak jak codziennie, nagrywamy kolejny prezent z festiwalu zimy. Wchodzimy w festiwal zimy. Ostatnio był prezent stąd, to teraz będzie stąd. I bierzemy sobie dzisiaj ten fioletowy. Wygląda ciekawie. Stukamy, na szczęście. Dobra, dobra, tam trzeba. O Jezus Maria, wyszłem ze schroniska. Dobra, jeszcze raz. Yy, dobra, stukamy, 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 dobra. I teraz otwieramy prezent, dobra, dobra, co będzie, co będzie, co będzie? I plecak Snoop Dogga wyposażymy, naciśnijmy zamknij. Też dobry drop, lepiej na pewno niż gitara i inne rzeczy. A więc to był dzisiejszy drop, plecak Snoop Dogga, bałwanek, ale zią i widzimy.